Muzeum Hutnictwa w Chorzowie. Oddział Historii Miasta i Regionu przy ulicy Powstańców dwadzieścia pięć. Wystawa obrazów Piotra Naliwajki. Wystawa zatytułowana Blue Boy. Obrazów dawniejszych, jak chociażby pochodząca z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Powódź, i tych zupełnie nowych, jak Mgła. Opowieści, które widać na tych płótnach, które słychać w świetle, w barwie, w kompozycji. To historia o samotności, o izolacji, o odejściu, o rozkładzie. O tym, że świat, jak powiedział artysta, stanął na głowie, stąd jeden z obrazów zatytułowany Podróż zawieszony został odwrotnie niż powinien być widzianym. No właśnie. A może tak powinien być widziany? To nie jest wystawa o rozpaczy, choć oczywiście rozkład i to, co czyni człowieka istotą samotną, jest tu obecne, zwłaszcza w tytułowym Blue Boyu, gdzie autoportret artysty nie tyle nawiązuje do barwy, do koloru blue, ile stanu duszy. Istotą malarstwa Piotra Naliwajki było zawsze światło i to, że podejmując najrozmaitsze problemy, często społeczne, komentując je, odnosząc się do sytuacji, które go obchodziły, które go zajmowały, martwiły, nigdy nie przestał, malując, być malarzem, czyli nie przestał podejmować kwestii malarskich. W tym tkwi ta wyobraźnia i siła wyrazu.
Można byłoby wiele mówić o tych obrazach, ale nie trzeba. Wystarczy zanurzyć się w ich piękno, w ich tajemnicę, ich światło i wszystko, co trzeba, będzie najpewniej możliwe do rozpoznania. Co mam na myśli? Zanurzenie w tajemnicę, metafizykę, nostalgię, ciszę i ostatecznie nadzieję.